Jesteśmy teraz właśnie na plaży Manuel Antonio, a tam jest park, do którego idziemy już jutro. Pierwszy wieczór w Manuel Antonio, leniwców dalej brakuje, nie widziałyśmy, widziałyśmy tylko jedną m, małpkę taką cinquinką. A to jest danie kostarykańskie, casaras, ryż, y, fasola, banan, o- warzywa i jazda.
Ja już jestem tak głodna.
Dzień dobry, dzisiaj jest wycieczka w Manuel Antonio Park. Zobaczymy sobie na pewno dużo zwierząt. Pan gwarantuje zobaczenia leniwców. Więc takich organizacyjnych rzeczy to nie można mieć ani plastikowych butelek, ani żarcia żadnego, bo wszystko by zjadły te małpy. Wszystko. Jeżeli chodzi o ubiór, to możecie się ubrać tak jak my. Proszę bardzo. Japonki. Większość osób tak nie jest ubranych. My jesteśmy ubrane jak na pokaz mody. Top model Manuel Antonio Park. Nowy robal na naszej liście. Patrzcie jaka niebieska woda. Ponoć tutaj jest Jesus Christ Lizard. Dlatego, bo ona sobie tak chodzi po wodzie jak Jezus.
Po wodzie jak Jezus.
Jeżeli chodzi o wycieczkę, to tylko w grupie z przewodnikiem, z lunetą, bo wtedy on wam pokazuje wszystkie zwierzęta, które tutaj zobaczycie. A jeżeli byśmy chodziły z Martą same, to byśmy ani jednego pewnie zwierzęcia nie widziały. Hummingbird ma 52 gatunki tutaj na Kostaryce i one, te ptaki, mogą sobie latać do tyłu, tak jak drony. Ponoć tak szybko latają, że nie jesteśmy w stanie ich zobaczyć.
Wzięłyśmy pierwszego leniwca i pan powiedział, że zazwyczaj tak siedzą i się trzymają, a nasz szedł.
Tak, Podsumujmy informację o leniwcach.
Dokładnie.
Żyją 25 lat, 25-30 lat.
Wiedza użyteczna, tak. 25-30, więc Monika jakby była leniwcem już by umarła.
Ja już bym, no jedzą, wszystko jedzą, co tam po- pod oręgu, brudaski.
A wszystko jedzą. Wszystko jedzą i śmierdzą.
Wszystkie jakieś insekty, jakieś brudy, wszystko jest na nich.
Wszystko mają na sobie.
O.
Tak ja się zapytałam przewodnika, czy kiedyś trzymał leniwca, powiedział, że nie, ale że mogę spróbować, bo wtedy te wszystkie insekty by przeszły na ciebie.
Leniwce nie mają żadnej takiej samoobrony przed jakimiś drapieżnikami. Żyją cały czas sobie na y, drzewie i schodzą tylko, żeby zrobić kupę.
Drzewie.
I kupę robią raz na tydzień, raz na dwa tygodnie.
Kupę, tak robią. Tak, schodzą i mają tutaj taki mały ogon, muszą zrobić dziurę i wtedy robią kupę. I powiedział, że tutaj są leniwce, które mają dwa palce, trzy palce i pięć palców. Ja tak, pięć palców? Nie ma takich leniwców. On mówi, tak, bo to ja.
Przed chwilą widziałyśmy krabika, ponoć w kwietniu. One wszystkie migrują tutaj z tego parku na plażę. Tysiące, hurra, lecą w stronę plaży i tak idą.
O tak migrują.
No. Proszę Państwa, wiecie, że bambus to jest rodzaj trawy i on sobie tak rośnie, rośnie, rośnie i później niestety yy, niszczy inne drzewa.
Bo on się bardzo szybko rozprzestrzenia.
Łamie się, szybko się rozprzestrzenia.
Przed Państwem iguana.
Tutaj, proszę bardzo.
Iguana może mieć nawet 7,5 metra. Ponoć ma takie czerwone tutaj dziadostwa, bo wtedy jest gotowa na podryw.
Bo wtedy jest gotowa na...
Patrzcie, a tutaj jest kokos i już tutaj palma zaczyna rosnąć.
No i pamiętajcie, w razie tsunami tutaj w prawo.
Po ambitnym poranku i zwiedzaniu Manuel Antonio Park, teraz czas na oczywiście chwilę odpoczynku na plażce. Słońce oczywiście świeci, piaseczek, woda piękna, oceaniczna. No to jest jazda. Koniec wycieczki do Manuel Antonio Park. Kończymy z kokoskiem i była taka piosenka, nie?
E,
Coconut, nut, na, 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 tirarara.
But if you eat it too much, you will get very fat. Coś takiego.
Na. Coś takiego było.
The coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you get very fat. Now, the coconut nut is a big, big nut, but this delicious nut is not a nut.
Okay, thank you very much.